Serwus Klawej Ferajnie, witam serdecznie w naszych cotygodniowych spotkaniach z imć Piecykiem, który tym razem w królewskich opowieściach pana Piecyka z cyklu Stefana Wiecha-Wiecheckiego Helena w stroju niedbałym opowie nam, dlaczego korona królewska była za ciasna. Rzecz będzie się tyczyła Bolesława Chrobrego, jego koronacji, spotkań z cesarzami i nie tylko. I o tym także, dlaczego należy słuchać swojej żony. Jeżeli zatem jesteście gotowi, będziemy zaczynać. Witam Was serdecznie. Radosław Potrac, Stowarzyszenie Gwara Warszawska. Opowiem Wam razem z panem Piecykiem właśnie tę historię. Gotowi? Zaczynajmy. Król nie król, kiedyś zakitować musi. Po śmierci Mietka Piastuszkiewicza jego syn, jedynak, za króla polskiego się został. Równy to był chłopak, no i ponieważ kawał był z niego kozaka, to też koleżki nazywali go Chrobry, co w staroświeckim języku znaczyło, że chojrak i nie da sobie byle pentaczynie podgrymaszać. Szkopy na razie o tym nie wiedzieli, myśleli, młodziak w terminie jeszcze, dobrze na króla niewyzwolony, da się wykołować. I cor i raz bez rzekie od Rejnyse na ziemi odzyskane nam się wtranżalali. Ale z chwilą, kiedy otrzymali parę razy przyzwoicie w kość, nabrali dla Bolka szacunku. W tym czasie miał być u nas pogrzeb arcybiskupa niemiecki cesarz, niejaki Wiluś, przysłał telegramę, że ma życzenie być obecnym na tym pogrzebie. Zgodził się, ma się rozumieć, nasz król i mówi, no dobra, przyjedź pan. Ale troszkę się Bolek zdziwił, jak zobaczył, ile tych cwaniaków z Wilusiem przez most na Odrze gania. Bo faktycznie, oprócz cesarza i generalnego sztabu, do cholery i trochę esmanów i żandarmów się napchało.
Czy nie za dużo tych pobożnych? Myśli sobie Chrobry. Czy oni jakiej grandy nie obmyślają? Ale nic, pies z niemy tańcował, niech zasuwają. Kazał ich tylko fest tajniakami obstawić. Przez cały plac, do samego dolnego kościoła, czerwony chodnik kazał król położyć. Ale że deszcz tego dnia padał i Wiluś niemożebnie był zaszargany, przed samym chodnikiem Bolek go za frak i mówi: a może byśmy tak kamasze zdjęli? Bo chodnik faktycznie jest pluszowy i sama cholera go nie oczyści, jak się w niego błota nabije. Cesarz pojedzie sobie do kopy diabłów, a ja się zostanę i będę miał nieprzyjemności od żony. Usiedli na trotuarze, zdjęli kapcie i boso przez cały ten plac, po tym chodniku do samego dolnego kościoła zapychali. Wiluś niósł wieniec blaszany z papierowymi szarfami oraz napisem od parafian z Berlina. Po pogrzebie rzecz jasna zmuszony był król cyrek urządzić. Że ochlaj i spożycie było formalne, nie będę pana szanownego objaśniał. Skoro tam z Berlina nigdy za dobrze nie było, to też nie masz pan pojęcia, jak te Niemcy rąbali. Co królowa półmisek z kuchni przyniosła, w trymiga pusty. Żarli wszystko pod mietłę, rzeżuchę nawet, którą sztuk mięs z kwiatkiem dla optyki była przybrana. Opędzlowali, bobkowym listom nie darowali. A najwięcej wtrajał cesarz. Królowa za kwiatki droższe dania odstawiała, ale to nic nie pomagało. Wszędzie znalazł i młócił na czysto. A jak sobie już fest żołądek wyłożył, koronę zdjął ze łba i naszemu Bolkowi włożył na głowę. Teraz dopiero za odpowiedzialnego króla jesteś. Masz tę koronę, odpalam ci ją na zawsze. No dobra, ale w czym ty będziesz chodził? Pyta się Piastuszkiewicz, ponieważ że był facetem z salonowym otrzaskaniem. Ależ kop się na dół i mówi, korona dla mnie frajer. 6 sztuk takich mam w domu w komodzie. Grosza za nią od ciebie nie chcę, chociaż ładną forsę mnie kosztowała. Każ mnie tylko na pamiątkę zawinąć w papier nadziewanego indyka, prosiaka po rusku, gęś z jabłkami i tego fasierowanego szczupaczka, bo nadzwyczaj sosisty. Wszystko ma się rozumieć z półmiskami. A trzeba szanownemu panu wiedzieć, że król miał całą zastawę z frażetowskiego srebra. Brzegi złocone.
Jak Bolek to usłyszał, chciał na razie strzelić cesarza w mordę. Ale mu staropolska gościnność na to nie pozwoliła i usiadł. Kazał przynieść papier, szpagat i dalej te dania pakować. Inne szkopy, jak to widzą, też robią paczki, z czego się dało. Sos z butelki przelewali, ćwikłę zabrali, rzecz jasna, że cały serwis i wszystkie noże, widelce, co do sztuki rąbnęli. Królowa cięta była jak wielkie nieszczęście, bo nie dość na tym, że serwis i nakrycia była stratna, kawałka mięsa nie zostało, a na drugi dzień była niedziela i rodzina miała być na obiedzie. Nawet szarlotkie dranie gwizdnęli. Panie Teosiu, przepraszam, przerwałem na chwilkę warki tok wykładu. Podręczniki historii dla użytku szkolnego trochę inaczej to ujmują. Bolesław Chrobry dobrowolnie podarował swym gościom wszelkie złote i srebrne naczynia, z których jedli i pili. No tak, no wierz pan podręcznikom. Ja inaczej słyszałem. To może i to nieprawda, że Bolek był drugi raz koronowany? No widzisz pan. A dlaczego? Bo Wiluś go niemożebnie naciął. Raz, że korona była za ciasna. W ciemię niemożebnie króla piła, bo miał głowę jak się należy. 65. numer. A szkop był mizerny. Z małym łebkiem. Ale to jeszcze nic. Najgorsze, że król chciał się dowiedzieć, na ile został stratny przy tej zamianie i posłał koronę do otaksowania do Lombardu. Taksator się skrzywił i powiedział: lipa, tombak, amerykańskie złoto. Na szczęście Wiluś przeżarł się na tym cyrku i w krótkich abcugach kojfnął. W ten czas dopiero Bolesław dostał od Ojca Świętego przyzwoite koronę z próbą, trójka dentystyczna i jak się należy dał się obkoronować w czerwonej pelerynie na białych królikach z berłem i kosztelą, czyli też złotą renetą w ręku.
I tak to, moi kochani, właśnie było z koronacją Bolesława, o którym to i Gall Anonim, i Thietmar opisali przepięknie w kronikach, które pozwoliłem sobie wam w naszej prezentacji zacytować. Bardzo wam serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie, a w następnym odcinku dlaczego król do cukierni chodzi w koronie. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co pan Piecyk na ten temat ma do powiedzenia, serdecznie zapraszam. Serwus i do zobaczyska.